Witajcie ponownie, to już trzeci odcinek ArcheAge'a. No, załóżmy, że jest to drugi odcinek, bo tam tworzenia postaci nawet nie będę liczył. Ale w każdym razie witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ArcheAge'a. Jest mi niezmiernie miło, że mogę go prowadzić. Ach, poczułem się tak zaszczycony, no nic. I znowu muszę czekać, aż to się załaduje, bo muszę się nauczyć, żeby nie wyłączać tej gry za każdym razem, jak kończę nagrywanie. No i znowu musimy poczekać, no. Postaram się obrócić monitor na chwilę. Może to przyspieszy ten proces, ale nie. Nic się nie zmieni. No tutaj mamy jakąś podpowiedź. Mogę craftować wysokiej jakości specjalne umiejętności prawdopodobnie. Z materiałów, które mogę kupić u handlarza, no nic. To nas zbytnio nie interesuje póki co. Ja mam piąty poziom, a co robią piąte poziomy? Mają wyjebane na całą grę. Po prostu expią. To jest wszystko, co jest mi na razie potrzebne. No come on. Ja już nienawidzę tego ładowania screena. Szybciej, szybciej. Dobra, jest 100%. No to wchodzimy do gry. Wchodzimy do gry. Dalej wchodzimy do gry. I jesteśmy w grze. Super. Gdzie my to skończyliśmy? Ach, w tych wielkich, kolosalnych stworkach. Co to jest w ogóle? To jest chyba żywiołak ziemi, tak. Tutaj coś widzę. Nie mam żadnych questów, więc mi się wydaje, że po prostu muszę podejść do kolejnej lokacji. W sumie mamy już piąty poziom, to już jest coś, to już nie są takie nobowskie etapy gry. My już tutaj jesteśmy niemal profesjonalistami. Chciałem wiedzieć tylko, jaki tutaj jest maksymalny poziom w tej grze. Mam nadzieję, że nie będzie się kończyć przy 60 poziomie. Jest trochę niepokojące, no nic tutaj. Co to jest?
Okej, coś tu dostałem. <coughs> Przepraszam. Tu mi się wydaje, że to są jakieś eventy, które mają zachęcić gracza. Ale tu już widzę jakieś mikropłatności, to będziemy unikać. Chyba przejście do kolejnej lokacji nie było zbyt dobrym pomysłem. Ale nic nie mamy w questach, no. Nie wiem tak naprawdę, co powinniśmy zrobić. Mam nadzieję, że tutaj jakiś NPC da mi jakiegoś questa. O. Nie ma nic dla mnie. Nie wiem, wydaje mi się, że chyba powinienem się jednak wrócić. Ale nie wiem naprawdę, co powinienem zrobić. Postaram się pogadać z tymi wcześniejszymi NPC-tami, może tam ktoś ma jakiś wykrzyknik nad sobą. Czy coś takiego. Ewentualnie po drodze się trochę ponapieprzamy ze stworkami. Ze wszystkimi mobami, które nas tutaj spotykają w tym wielkim świecie. No tutaj już widzę, że zaszliśmy... Nie, czemu to jest na czerwono, skoro to ma trzeci poziom? Aha, to jest jakiś gracz, to nie będę mieć tutaj ksuł. Aha, one mają czerwony wygląd z tego względu, że same atakują. Rozumiem. No ale dobra, no one nie są mi potrzebne. Chcę tu wiedzieć, co mam zrobić, no. Ludziska, pomóżcie. Jakieś achievementy. Też mi się na razie to nie przyda. Uaktywnimy sobie z powrotem tego nula. On mnie chyba będzie rescutował, coś mi się tak wydaje, jak padnę. A nie, to jest coś ze skillami. Kurde, czuję się taki słaby w tą grę, ja naprawdę nie mam pojęcia, co ja tutaj mogę zrobić, no. Zabrali mi questy. Nie, <laughs> już mnie nie prowadzą za rączkę, to już się gubię. A nic, za chwilę ogarniemy, za chwilę dojdziemy do sedna. I będę już wiedział, co mam zrobić. A po drodze tutaj będziemy wbijać trochę expa. A coś mi się wydaje, że to nie jest gra typu metin, bo tutaj za zabicie stwora nie dostaje tak dużo expa. Więc tutaj prawdopodobnie głównie z questów będzie się to wszystko zbierać. Wbijanie kolejnych poziomów.
Kiera, nie przeszkadzaj mi w nagrywaniu. Się. Odejdź, odejdź mi stąd. Idź sobie. Nie, tutaj żadne NPC nie ma mi tutaj nic do powiedzenia, no naprawdę. Poczekajcie na moment, ja tutaj będę... Wytnę to. Zaraz przyjdę, zaraz przyjdę, chwila. Dobra, już jestem. Tutaj pies mi się bezczelnie włamał do pokoju, tutaj zostawił otwarte drzwi. A nie chcę tutaj pobudzić jeszcze nikogo. Więc dobra, no wrócimy do pałętania się tutaj po tych miastach. No, kompletnie nie wiem, gdzie mam pójść. To nie będzie zbyt ekscytujący odcinek, coś mi się tak wydaje. Tutaj postaram się pogadać z każdym NPC tam. Na pewno któryś ma dla mnie jakiegoś questa. No i tak. Jest super. Jesteśmy w domu.
Activate quest items by right-clicking their icons in the quest tracker.
I co to zrobi? Flaga postawiono. Ej, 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 ej. Jak mam walczyć z niewidzialnym wrogiem? O, świetny pan. Nie wiem, czy to jest jakaś wina teksturek, czy co, ale widzicie, teraz nawet skilli nie widać, że lecą. Nie, skille są jednak. Quest log mi tutaj uniemożliwia widzenie tych skilli, ale tak czy inaczej, dlaczego te wszystkie modele postaci nie są ukazywane, te wszystkie NPC, te wszystkie potwory, dlaczego mi to znika? Nie wiem, jak macie jakiś pomysł, to napiszcie mi w komentarzu, bo naprawdę nie chcę widzieć czegoś takiego w ArcheAge'u. Tę grę bardzo spoko.
As the sun clawed its way above the horizon, it brought with it the dawn of your Bajan trials. This coming-of-age ceremony had been practiced by the Firran since ancient times. The elements wind, water, fire, and earth were the land's true rulers, reigning over life and death. Passing the Bajan trials meant receiving each element's blessing as a mature adult warrior.
No okej. Ciekawe, co robią te gilda stary, czy to są jakieś pieniądze? Jakieś końce w tej grze, czy coś mi to potem da? Zobaczę w ekwipunku, czy mam w ogóle Gilda Star. No i co to może być? Jakiś element budowniczy, no nic. Lecimy wykonywać kolejne questy. Ja niestety nie ustawiłem sobie czasu, kurde, nie będę wiedział, ile ten materiał będzie trwać, ale spróbuję na wyczucie, jakoś, żeby nie trwał dłużej niż 25 minut. Na oko myślę, że mam jeszcze z 15 minut, coś koło tego. Ja naprawdę, te początkowe filmiki muszą być nudne. No nic tutaj nie zrobię niestety, tutaj polega wszystko na tym, żeby zabijać słabe potwory i wykonywać typowe dla moba. Nie, przepraszam, nie moba, tylko MMORPG. Questy. Typu przynieś, podaj, pozamiataj. Dokładnie. Ale cały świat nie wygląda tak źle. Nawet jeśli jest to tylko kraina startowa. Accept. O, teraz będziemy mieli jakiegoś bossa do pokonania, widzę już. Rozmawiający z wiatrem. Nie, to jednak nie jest boss. Szkoda. Coś myślałem, że ten materiał zostanie uratowany. Okej. Porozmawiajmy z Talikiem. Ja tak szczerze wam powiem, że póki co mam trochę mieszane uczucia do tej gry. Co prawda system walk jest świetny moim zdaniem, ale...
Only a tribe's Mara could decide which Firran were ready to attempt the Bajan Trials.
No, za chwilę dopowiem.
Failing the trial was akin to spitting on this gift, then burying it like scat. The Mara may never see fit to give such Firran another chance at the greatest glory.
No więc tak jak mówiłem, mam mieszane uczucie co do tej gry, ponieważ system walk jest tu świetny, ogółem gra nie wygląda źle, jest to gra darmowa, to jest kolejny plus, ale te zanikanie modeli i ogółem... No nie wiem, co o niej myśleć tak naprawdę. Ale zgaduję, że do tej gry trzeba się po prostu przyzwyczaić, tak jak z każdą w sumie. Jestem nowy w tej grze, więc myślę, że po czasie dopiero ogarnę ją w pełni i zacznę czerpać z niej prawdziwą przyjemność. Poza tym nie ma co wymagać, skoro mam tylko jeden skill do użycia i wszystko to wygląda strasznie nudno na ten moment.
Stronger monsters are easy to defeat by fighting in a party. Right-click the target bar of another player and select Invite to Party to send an invite.
Ale powiem wam szczerze, że mając chociaż tylko ten jeden skill, tak czy inaczej, nie wygląda to tak źle. Mam nadzieję, że będzie więcej skilli właśnie tego typu, że będę mógł tym nawalać jak tylko chcę. Mogę to zrzucić? To jest jakiś rune portal, co nie? Wchodzenie w interakcję z przedmiotami też byłoby dość fajne w tej grze.
As nomads, Firran are intimately connected with the land, the weather, and nature itself. Though they worship the wind as the ultimate god, all elements of nature are sacred, even death. The practice of necromancy is considered beyond evil. You knew of no human words that could describe the blasphemy Firran saw in raising the dead and disrupting the natural order.
Equip your glider to your shortcut bar to deploy it quickly and easily.
Wiecie, nie fajnie, już trochę gram, a tutaj nawet jednego poziomu nie wbiłem. Tak być nie może. <laughs> Muszę się bardziej do tego przyłożyć. Pójdźmy na skróty. No, zapomniałem o tym skillu. Dobra, teraz będziemy szybciej dochodzić do tych NPC-ów. To w sumie to jest jeden z tych powodów, dla których w miarę się cieszę, że wziąłem właśnie tego kota. Jestem ciekawy, czy ten Chińczyk też miał jakieś przyspieszenie bądź zwiększenie movement speeda. Ale jeżeli nie, to to był świetny wybór.
A poza tym trzeba przyznać, że ten kot wygląda bardziej atrakcyjnie od Hinola. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Ale chodzi mi o to, że bardziej tak pasuje do tej fantastycznej krainy.
To Firran, every life has purpose. Weapons are blessed to sanctify necessary killings. Their wilderness home already makes danger a frequent companion. For these reasons, Firran are expected to settle disputes peacefully. Killing each other is strictly forbidden, especially during the trials.
Chyba nie, jest to duży nacisk na fabułę, co mi się naprawdę też podoba. To dochodzi do kolejnych plusów tej gry. Myślę, że trochę przy niej jednak posiedzę. Sprawdzę, zobaczę, jak sam się z nią będę czuł, czy będzie mi się w nią chciało grać po jakimś czasie, czy nie. Ale tak jak już mówiłem, potrzebuję jakiegoś dobrego moba. Kurde, co ja mam z tą mobą? MMORPG. Za dużo ostatnimi czasy grałem właśnie w Smite'a i w League of Legends. To już teraz ta moba mi się jakoś wcięła. <laughs> Dead Resident. A w sumie tak narzekam na to, że mam tylko jednego skilla, a ja tam przecież jakieś punkty do rozdania, to mi pewnie doda kolejne umiejętności. Spróbuję to teraz zrobić. Wiem, że już teraz naciągam strasznie ten odcinek, będzie dość długo trwał, ale przyznajcie szczerze, że mało się w nim działo, więc mam nadzieję, że uda mi się to jakoś wam zrekompensować. Pokażę wam jeszcze coś ciekawego, może uda nam się jeszcze pójść na bossa. To będzie jeden z tych odcinków, który będzie trwał dłużej. Okej, umówmy się tak. Jak ja tu mogę? O, tu mogę wybrać Sorcery, Shadow Play. Co mi da Shadow Play? A, to był ten zabójca, no to mi się zbytnio nie przyda. Chyba że taki cichy... Nie, cichy nekromant, to się nie sprawdzi. To się na pewno nie sprawdzi. Sorcery co mi to da? Sorcery jeszcze by tu bardziej pasował, ale...
Ale tutaj coś mi się tutaj nie podobało. Z tego co słyszałem, miało być 120 klas. Ja tutaj widzę, że tak nie jest. Chyba że coś tutaj źle patrzę, źle poustawiałem. Nie wiem. Sorcery, Shadowplay czy Defense? Kompletnie bez sensu. Jak ja mogę ulepszyć tę umiejętność? Muszę mieć 20 poziom. Tu 10. 15. Widocznie tych nie mogę. Ten mogę jedynie wpakować, ale czy mi się to przyda? Zmniejsza movement speeda i zadaje damage magiczny przez 4 sekundy. W sumie będzie dobre. Skoro zadaje damage, się przyda.
During combat, if you use a skill in your shortcut bar that has a highlighted frame, you can gain a bonus combo effect.
Mana regen oczywiście, że się przyda. Dobra, coś tutaj porozdawaliśmy. Tylko to mnie martwi, dlaczego tutaj jest tak... Dlaczego tutaj jest tak mało dodatkowych drzewek? No Defense, Sorcery tutaj w ogóle nie ma tych rzeczy, które by mnie jakoś interesowały. To jakieś leczenie czy coś w tym stylu. Też dzięki temu mogłem sobie jakoś zwiększyć magiczny damage. Nie wiem, zobaczymy później, najwyżej sobie to zresetuję. Póki co, niech będzie tak jak jest. Więc teraz wywalimy sobie jeszcze. Nie wiem jak się to wywala, dobra. Teraz bijemy trochę bardziej konkretnie. Tylko jak ja teraz mogę wyrzucić do skilla? Dobra, świetnie. Jednak mogę. Jedynka, dwójeczka. Zobaczcie, jeszcze jestem trochę zdezorientowany wobec tej gry, nie wiem zupełnie jak tutaj niektóre rzeczy powinno się wykonywać. Ale mam nadzieję, że za jakiś czas tutaj wszystko będzie wyglądać lepiej. A też doszedłem do wniosku ogółem odnośnie mojego całego nagrywania, że postaram się nagrywać mniej konkretne rzeczy, że tak powiem, ale będę starał się nagrywać bardzo często. Dlatego tak wyszło, że zaczynam nagrywać właśnie tego ArcheAge'a. Głównie dla siebie, głównie dlatego, żeby jakoś wyuczyć się tego gadanego przed mikrofonem, przed kamerą, prowadzenia ogółem tych wszystkich rzeczy na YouTubie.
I szczerze jest to już trzeci odcinek, który dzisiaj nagrywam, więc jestem już trochę tym zmęczony, więc musicie mi wybaczyć, że prowadzę to trochę tak w nie najlepszym poziomie, coś przynajmniej mi się tak wydaje. Bo już naprawdę jestem trochę dzisiaj zmęczony tym wszystkim. Najwyżej po tym odcinku spróbuję napić się kawy i nagrać może coś jeszcze. Zobaczę, jak się będę potem czuł. Bo jeszcze mnie trochę choroba zabrała już. Nie do końca się wykurowałem. Dobra, jeszcze pójdziemy oddać tego questa. I myślę, że już zakończę na dzisiaj. Jest jakiś boss, którego mógłbym tutaj skarcić trochę. Nie, wydaje mi się, że nie ma. Na tym spocie akurat. Dobra, nic. Daily quest. Akceptujemy. Dropię z tego coś konkretnego. No niezbyt. Ale podoba mi się ten drugi skill. Co prawda muszę go kastować, to trochę moja postać na tym traci, ale zadaje ogromny damage, co mi się podoba. No, patrzcie, prawie na jednego skilla tutaj wziąłem. Dlatego ile muszę użyć, żeby resztkę HP jej dobrać. Okej. Dobra, zakończmy tutaj w tym momencie, więc co mogę dodać? Ja teraz pójdę się chyba położyć, trochę odpocząć, przegonić tą chorobę w każdym bądź razie, bo już nie za dobrze się czuję. A nie chcę też was trochę przynudzać, bo już widzę, że ten materiał nie idzie w dobrym kierunku, a to już trochę trwa. Więc ja z tej strony chciałbym wam bardzo dziękować. Chciałbym wam bardzo podziękować, że dotrwaliście do tego momentu. No i trzymajcie się, kochani. Pozdrawiam was ciepło i serdecznie. Peace, yo!